Dzień dobry, dzień dobry, hej, cześć, witajcie, witajcie, czarownicy, witajcie, łupieżcy, witajcie, klerycy. No witam was wszystkich bardzo serdecznie, witajcie oczywiście też moi drodzy widzowie. Ja jestem Szajowski, Baldur's Gate 3, kolejny odcinek w klasztorze Jutrzenki. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, oczywiście zachęcam, jak zawsze, żebyście nadrobili, żebyście zobaczyli, bo działo się dużo fajnych rzeczy, ale odcinek zakończyliśmy przedwcześnie z powodu błędu 801. Nie sprawdzałem nawet, czym jest błąd 801, bo zauważyłem, że nie mam internetu, wypięło mi internet z komputera. No i jak wpiąłem internet z powrotem, bo tak jak mówię, jestem jeszcze przed przeprowadzką i korzystam z telefonu, a mój telefon ma tak, że czasem sobie po prostu wypina. Nie wiem, uznaję, że już koniec. I jak podłączyłem go z powrotem, to się gra zapisała, więc wszystko git. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy. Mieliśmy atakować koboldy, więc zrobimy to za moment. A dodatkowo, oczywiście, pamiętajcie, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę, dlatego zachęcam do subskrypcji, zachęcam do śledzenia serii, bo dzieje się wiele. Mimo że dalej jesteśmy w pierwszym akcie, a mamy już 54 odcinek bodajże, więc no, tempo jest zawrotne, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobrze, chodźmy w takim razie, nie przedłużajmy. No będziemy się musieli z nimi grzać na pewno. Nadmiar ognistego wina. Czym się to... Nadmiar otrzymuje utrudnienie do testów na charyzmę i zręczność. O, jeżeli go zabiję ogniem, to wybuchnie. Beczka ognistego wina. Mhm. Dobrze wiem, do czego to zmierza. A to są fajerwerki, tak? Nie, to są butelki. Beczka ognistego wina. Ty, no a spróbujmy płomienną kulą? Chociaż nie, a może kulą ognia? Jeszcze nią nie strzelałem. Jebnijmy. Jolo. Uuu! Oh, damn! Przeciwnik został zaskoczony? <laughs> Nie może być. Dobra, nadmiar ognistego wina. No to walmy ich dalej tym ognistym winem. Czemu utrudnienie? O Boże, dobra, czekajcie. Ty, koleżanko, wyjdź mi po prostu trochę bardziej tutaj gdzieś na przykład.
Spal go? Może być. I walnij mu jeszcze. Dobra, 75. Ile expa leci? Ja pierdzielę. No, zaraz będzie kolejny poziom, ale ty wyjdź. I tym... Beczka ognistego wina. Próbujemy? W sumie. A spróbuj. A myślałem, że to się też zawali. A to jednak się zawiodłem straszliwie. Dobra.
All right, Karlach, it's go time.
Oni są teraz wszyscy zszokowani tym, co się tu dzieje. Więc wykorzystajmy okazję. I zróbmy tak. Dobra. Teraz ci. Oni mieli być zaskoczeni. Coś się dzieje? Coś gra ma problem z obliczaniem chyba AI. <laughs> Ale wszystko płonie. Mam nadzieję, że sobie jakieś rzeczy nie zepsułem. W sensie nie straciłem przez to, że ja tak na pełnej w nich wbiłem. Satysfakcjonująca była ta kulka. Dobra. Ogień. Glif runiczny. A zrób mi coś takiego. Uuu! Oh, damn! Damn, damn, damn. Bardzo, bardzo ładnie. A, i ty już prowokujesz atak okazyjny. Gdzie oni są? Tam są jeszcze. Walnij mi tym, koleżanko. Czemu prowokujesz atak okazyjny? O, tutaj mi go zresp w takim razie. No dobra. Widzicie? I te koboldy są takie futrzane. To dobrze mówiłem. Tu by się jeszcze jedna kulka tak przydała, coś tak myślę. Właśnie. A nie, nie mogę.
Fire could be explosive.
Ten kobold co? Cuchnie trunkiem, ogień może być <laughs> No, widzę. Nie da się ukryć tego. Walnij mu. Chybienie. O. Kobold wynalazca? Dobra, widzę, że oni się bardzo tutaj chcą... Jakby... No to go... Nie, no to tego już skończmy. Skończ go.
Dobra, i wyjdź mi z tego.
Now this is my happy.
Ty, koleżanko. Nie, nie, nie. Tym. Strzel mu. Okej. Okay. Tamtego trafisz? Trafisz. No i elegancko. A ty... Wyjdź mi. I tym pociskiem. Niech będzie w tego. 10. Może być. Czemu on dostał obrażenia? Nie no, nie wnikam. A jakbym tu teraz walnął tą kulką?
Sometimes the only way out is
Wyjdź stąd, proszę. Mogę? Mogę. <laughs> Odporność. Uuu! Damn! Satysfakcjonujące. Nie, nie mogę już rzucić. Dobra, a ty, kolego... Możesz go jakoś tam trafić? Ajejku, jejku. Dobra, to może ty...
ready for another round.
Tym... No i dobra. I teraz tak. Niech to się zniknie. Powinno się zaraz przestać palić. Przynajmniej taką mam nadzieję. Albo... Dobra, przestało się palić? Przestało. No i super.
I have a lot on my mind, and
Kobold szabrownik. Zobaczmy, co wy macie ze sobą. Macie całą masę alkoholu. Cudownie. Skonsumuj. Nie no. A kto to? Ktoś tu został? A, ty masz 1 HP. To nie, to go rozwal, bo... No i dobra. Ale już expa za ciebie nie dostałem. Szkoda. A weźmy sobie to wszystko, ja to potem i tak posprzedaję.
hiding here.
Chyba. Jak nie zapomnę. Kobold wynalazca coś może mieć ciekawego. Dajmy to posępnemu, niech ma. Aha, i będziemy tak chodzić w kółko. Świetnie, dobrze, gro. Dobrze robisz. Ale to nie było trudne, myślałem, że będzie gorzej. Dobra, nie, no już nie idź naokoło. Już nie musisz, beczka ognistego wina. Coś tu będzie? Że ja tu niby mogłem jakoś przeskoczyć? Dobra, zaraz. Moment. Bo jak ja tak zacznę chodzić w tą i z powrotem, siorb.
Astarion?
Touch me.
Strzel w to. O, właśnie. Ojejku. Idźcie, wyjdźcie stąd, wyjdźcie. Wyjdź, wyjdź. Katarzyno, wyjdź.
Enough sitting around. Let's go hurt someone.
Szybko. Napij się. Żebyś mi się nie paliła. Dobra. Bo tak coś właśnie czułem, że... Ciekawe, czy jakbym ją wziął do obozu, to on by się obudził. Ale nic ciekawego tu więcej nie ma. I tu była jakaś książka, ją zepsułem. Ej. Dałem dupy trochę. A!
For my hand.
Ale jakbym to zepsuł... No właśnie, to się zawala, tak? Ale tam to się już nie chciało zawalić. O, ceremonialna buława. O, damn. Dziennik Kobolda. Przeczytaj. Zbiór mniej lub bardziej niezdarnych rysunków. Większość przedstawia koboldy w różnych stadiach negliżu. Niektóre dokonują samogwałtu, inne oddające się cielesnym przyjemnościom w różnych konfiguracjach. Na ostatnich stronach króluje jednak bardziej zróżnicowana tematyka. Szybujący na niebie czerwony smok, githyanki i w różnym wieku i zaskakująco szczegółowe przedstawienia butelek wina. Zabierz. To jest chyba prawdziwa ceremonialna buława. Tamto to był po prostu szmelc. Tak mi się wydaje. To w takim razie musimy... Nie no, weźmy wszystko, co się da. Tam już nawet nie mam jak wskoczyć. Dobra. Co ja miałem zrobić ze sobą? Tutaj wejść, zobaczyć, co tutaj mamy i chyba do tego... Nie ma go tu, ale tam jest ten strażnik wiary, czy jakoś tak on się nazywał. Chcę go zobaczyć. Aha, no i tutaj wyszliśmy, czyli jednak się dało inaczej dojść. Inną drogą. Receptura to już mam, to już czytałem. Który z nich tu miał tą buławę? Najnowsze? Mistrz świtu. Tak, to jest on? Przeczytaj. Tak, czyli to jest mistrz Stockhold. A mistrz Stockhold jest tutaj.
Dawnmaster Stockhold.
Dobra.
Tak? Mamy to. Elegancko. Dobra, czyli jeszcze dwa. A to tędy miałem przejść? Tak, tędy miałem przejść. Cofnij się tutaj. Koleżanko. Zapiszę mi grę? Tak, teraz mi już zapiszę, no bo mam internet. Już mam internet, więc jest po problemie, ale... Ja tam byłem? Nie. Zardzewiały miecz długi. Tam mnie nie było. Tam się dostaniemy za chwilę. Niech oni mi tu przeskoczą wszyscy. Czy ja mogę do ciebie wejść bez problemu? Strażnik wiary. Nie mogę tego, ale jakbym to rozwalił? No i jolo, albo będziemy się z nim klepać, a on jest na 7. poziomie. Ja mam 6. niby.
A Guardian of Faith spell.
Może...
And a remarkably long-lasting one at that.
Aha, dobra, czyli tak go muszę pokonać. Jejku. Nie. Ty nic mu nie robi? A mogę z tobą pogadać? Nie. Nie mogę. Szkielet? <gasps> Ale sraka. Zrewanżuj się na następny przeciwnik, który cię zaatakuje. Oho. Dobra. 70. Tymczasowe wrogie nastawienie. Nie możesz go ugryźć, nie możesz. Dobra. Strzel mu. Mocno. A on będzie oddawał. No właśnie, on będzie oddawał. Ale on nie ma dużo HP. To ja mogę go spróbować mu... 45, to niedużo. Ale... O! Ty! Co się stało? Ja go chciałem pokonać. Ceremonialno mamy. Ale chciałem go pokonać, bo expa może by miał.
No nic, tam na górze mi został jeszcze... Nie wiem, co ja mam zrobić z tymi orłami, bielikami, czy jak one się tam zwą. A w sumie chciałbym wiedzieć. Jakbym się dowiedział, byłoby fajnie. To teraz albo tu, albo tam. Może tu? Młot? Najnowsze? Tu, tu, tu? Światło. Bo tu jest kto?
Dawnmaster for Said.
Dobra, mistrz świtu. No okej, no to tyle. Czy ja się mogę... Wiecie co, nie. To przejdźmy. Tak, chcę zakończyć dzień. Chcę się przespać. Ktoś chce ze mną pogadać. Karlach.
Not on my mind. <clears throat> Hey, soldier, <sighs> Well, I'm not feeling so good.
Co się dzieje?
My engine is getting worse. <sighs> Feels like it's going to burst out of my chest. <sighs> We need to catch up with Dammon. See if he's thought of a way to fix this thing. If it can be fixed.
No dobra. Znajdziemy go.
I'm sure we will. <clears throat> But in case we don't, a bit of advice. You leave your left flank wide open. If I'm ever not around to cover it, you may find yourself on the wrong side of a goblin spear one of these days.
Ech. Miło. No dobra. Czy ktoś chce z nami jeszcze pogadać? Nie wiem, posępna? Jak tu ładnie. Widać stąd ten klasztor? Nie. Może my jesteśmy pod klasztorem? Nie wiem, ale jest tu ładnie. Co ty próbujesz robić?
Huh.
Aha, myślałem, że
So that's what people.
jak się tak bawisz tym, to jakaś interakcja, ale nie. Dobra, czy ktoś jeszcze coś? Ktoś chce pogadać? Sowo niedźwiadek nie. Nikt nie chce gadać, to idziemy spać. Pełen odpoczynek. I tyle, tak? Tyle, dobra. Wyjdźmy stąd i udajmy się do tych Orląt? To były olbrzymi orzeł. Orzeł to też orlęt. Orle? Czy to inny ptak? No orzeł, biel... Nieważne, dobra. Ty masz ten młot, tylko... No właśnie, tylko.
Tu mogę wskoczyć? Mogę. Tutaj coś jest? Tu nic nie ma. Gdzie jest znowu ten... Co on zrobił?
Let's turn someone inside out.
Co ty zrobiłeś, debilu? A możesz go ukraść po prostu? Niewidzialność? Czemu nie jestem niewidzialny? Dobra, jestem niewidzialny.
Let's go.
Okej. One teraz... Tak, one teraz nie wiedzą, gdzie jestem. Ja ucieknę. Oh, shit. Okej, czyli wszyscy się jednak... Nie chciałem was... Wezwanie
Calling for help.
Czyli będzie ich więcej? Szlak, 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 szlak. Dobra, kolego. Jak tak chcesz się bawić w swoje wzywanie posiłków, uciszenie. O, uciszenie! Dobra, a ty... No sorry, ale po tobie, nie? Ja sobie nie dam...
No surrender.
Dobra.
This is worth the cost.
Ty, koleżanko... Pocisk chaosu? Ścieżka zablokowana. Aha, bo ja spadłem w ogóle w piździet. Dobra, podejdź tu.
Concentrate.
Ty też za daleko nie pójdziesz, bo cię wyrzuciło. Powalenie. On będzie próbował uciec. A raczej ona. Ale ja nie chciałem tak, no przepraszam. Za mało punktów. To wal go ją na łeb. Mimo że to nie są duże obrażenia. No to już lepsze. A zróbmy jeszcze raz. Żeby nie było lipy. Nie no, wykliruję sobie.
Time to kill.
Ale nie chciałem w ten sposób. Niech będzie kwasowa. No i strzel. Chybienie krytyczne, serio. Ja pierdzielę.
Nothing will stand in my way.
A jakbyś podbiła bliżej? Dobra, to już po nim. Dziękuję. Czyli mamy tą buławę, tak?
Anything of use?
Ale ja nie chciałem ich tutaj, cholera.
Nie chciałem. Sublimat z Orlich Piór. Martwy. O. Wierzyłem, że da się to jakoś lepiej zrobić. I na pewno się dało, no ale... Dobra, cofnijmy się w takim razie. Dobrze, idę tak, tutaj masz się cofnąć. Tu mamy się cofnąć. Pójdziemy sobie tam, walniemy. Astarion ma ten młot? Dobra. Ceremonialny młot. I zobaczymy, co się stanie. Czy ja tutaj zrobiłem wszystko? Chyba.
I'll give it a shot.
Chyba tak. Czy ty masz młot? Tak, ty masz młot. Młocie. Oj. Połóż. Światłość pana poranka. Okej. Ale to... Notatka dla następnego mistrza świtu. Przeczytaj. Wiadomość dla następnego mistrza świtu. Prawdopodobnie nie wyjdziemy z tego żywi, ale krew jest bezpieczna. Zapieczętowaliśmy ją magią. Może ją zabrać tylko jeden z nas. Jeśli sięgnie po nią ktoś inny, ściany zawalą się i pogrążą intruza. Gdyby to do tego doszło, módlcie się za klasztor jutrzenki, ale nie rozpaczajcie. Tak będzie lepiej. Ze śmierci zawsze powstaje nowe życie.
This blood sounds important. Could it still be here somewhere?
Zapewne tak. Herb mistrza świtu. Czy ja to mogę założyć? Zjeść cokolwiek? Zbadaj. Klejnot herbowy o bardzo dziwnym kształcie. No dobra. No dobra. A teraz takie pytanie. Światłość pana. Czy to jest... Jak to działa?
What's
O! Teraz pytanie tylko, jak ja się mam dostać dalej? Bo myślałem, że to mi otworzy resztę. Astarion. Ty, no i ja teraz wszystkim będę światłość jeszcze ten obrażenia zadawał? Fajnie. Ciekawe, na jak długo to wystarczy. Kocia zwinność. Skąd ja to mam? Gdzie ja mam ten buff od Lowiatar, czy jak on się tam nazywał? Bo mi to zniknęło w pewnym momencie.
The monastery's notable keepers adorn these intricate panels.
Ale to już było. Dobra, teraz pytanie, jak ja się mam stąd dostać niżej? Tak po prostu zeskoczyć? Ja mam piórko spadanie dla wszystkich? Boże, ile ja tego mam. <laughs> Wiecie co? Czekajcie. Zróbmy tak. Boże. Nie wiedziałem, że ja mam tyle umiejętności. To co to jest? Wszystkie poświęcone stają się widzialne. Okej. Zróbmy coś takiego. I to mi schowaj, daj mi to. I bęk. No i ładnie. Dobra, ale... Nie mogę tam tak po prostu zejść. Znaczy mogę, ale to chyba sobie nogi połamię przy okazji. Minus 9. Trudne się wylosowało. A tam mnie na dole nie było? Tam nie ma żadnych drzwi? Kurde no. Bo ja tu mogę dojść. Jakimś sposobem zaprowadź mnie tam. Bo ja no, nie chcę skakać, no. Ale chyba nie będzie innej możliwości. Co ty tworzysz? Dobra, mocno naokoło, wiecie co? Klasztor Jutrzenki. Tepnijmy się. Jak tu? Tu. Nie chcę niczym rzucać. Uspokój się. Dobra, idziecie. Jak idziecie... Tu są drzwi. Dobra, czyli ja jednak tu muszę pójść. Jakimś cudem. Ale zesrałem w takim razie. Tu mi dojdź. A tam nie mogę dotrzeć tak o... Ojejku. Wiecie co? Za moment Nie, nie mogę. Ale to już też niby 27 minut i nie wiem, co zrobić. Wiecie co? Dojdę tam po prostu poza odcinkiem i tam zaczniemy kolejny odcinek, co? Rozwikłaliśmy zagadkę klasztoru Jutrzenki, a w kolejnym odcinku po prostu przejdziemy się do szkółki Ilek. <clears throat> Tak będzie chyba najlepiej. Znowu, <clears throat> ojejku, trzeci odcinek kończymy w tym samym miejscu. Zabawnie. No ale lokacja była dosyć duża, dosyć zagmatwana. Tak więc ja mam nadzieję, że się wam podobało. Oczywiście, jeżeli się podobało, zachęcam do zostawienia kciuka w górę. A jeżeli był to was pierwszy odcinek i wam się spodobało, to poza tym kciukiem możecie nadrobić całą serię. Pierwsze odcinki były trochę gorsze niż te teraz, tak mi się przynajmniej wydaje, jeżeli chodzi o jakość audio, etc., etc. Ale i tak uważam, że warto nadrobić. Tak więc widzimy się i słyszymy pojutrze na Baldurze i jutro na Wiedźminie. No i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.